A short time ago, an American airplane dropped one bomb on Hiroshima and destroyed its usefulness to the enemy. That bomb has more power than 20,000 tons of TNT.
Doznania. Cykl 120. Fat Man and Little Boy. Ludzie zwykli, tak jak wszyscy, żyli gdzieś majestatycznie. Mieli swoje przekonania, mieli cele w swych zmaganiach. Nagle coś się gdzieś zmieniło. Coś na niebie się zmieniło. Była wojna, rzecz wiadoma, śmierć i cała reszta swoja. Zobaczyli coś na niebie. Samoloty drążą w niebie. Nie wiedzieli, że to bomby, lecz niezwykłe w swej historii. Miały siłę ponad wszystko. Chciały zniszczyć, zniszczyć wszystko. Było dziwnie i nieswojo, gdy czas zatrzymał się w koło. Choć na świecie różne rzeczy stawały się coraz większe. Wtem Japonia, osłabiona w swoich sprawach, zrozpaczona. Bomby były dość okrutne w swych zamiarach, bardzo huczne. Bomby miały swe imiona, po raz pierwszy w swych znamionach. Były sprawą najważniejszą, w swoim celu najpełniejszą. I tak się spotkały razem. Cudne bomby wbrew przyjaźni. Choć nie żarty w naszych głowach, gdy tak strasznie koniec woła i zrzucone tak swobodnie naznaczyły swoje modły. Setki istnień wręcz przepadło, roztapiając śmiercią nagłą.
Tłuścioch zrobił swą robotę. Potem wołał mały chłopiec, choć nie znali się tak dobrze, znali śmierć i życie wrogie. Naznaczyła ich historia bombą atomową doznań. Tłuścioch, Grubas wraz ze chłopcem polubili się radośnie, choć nie miłość ich szarpnęła, tylko mroczna wroga siła. Setki istnień wtem przepadło niszczycielską siłą, pragnąc władzy i porządku, jaki przykład wewnątrz, w środku. Grubas był znieruchomiony, chciał być wielki tylko w głowie, chciał pokazać wszystkim innym, że jest jeszcze kimś potrzebnym. Mały chłopiec też miał wady, bał się życia i złej władzy, chciał pokazać swe wartości władzą, siłą bezsprzeczności. Chciał okiełznać złe demony, które kroczą w jego głowie. I tak Grubas z małym chłopcem dowiedli swojej wartości. Choć polały się tysiące istnień ludzkich w swej biegłości, naznaczyli nowe prawa. Grubas, chłopiec i zabawa.